Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale, ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcineczku z konta Free to Play, gdzie, przypominam, gramy maksymalnie czterogwiazdkowymi postaciami i używamy maksymalnie czterogwiazdkowych broni. Dzień dobry, dobry, dzień dobry, co my tu mamy? Kurczę, może wyleci nam dzisiaj mm, Razor. Bo bez spoczko, co? Aha. O, skrzynka. Chciałbym mieć taką motywację. Ja czasem, ja czasem się zastanawiam, czy opłaca mi się wstawać do pracy, czy nie rzucić tym wszystkim i po prostu spać dalej, także szacun, naprawdę szacun. Z- Znowu? Ty chyba se żartujesz teraz, ty. Joha. Byłem tam przed chwilą. Nande moindeska. Siema. Tu skubana, ty. To co, łyszujemy sobie na Razorku. Zobaczymy, może wypadnie w końcu. Dobrze, lecimy, lecimy. Poproszę Razora. Poproszę Razora. God damn it. Dobra. O, mamy, mamy tego, łyżki jeszcze dodatkowe. Ale to sobie ogarniemy na standardzie oczywiście. Mhm. A czy na evencie. Stream z grilla? <laughs> Razor? O, o. Razorek, Razorek. O, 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 stringless. Ej, dobrze, dobrze, fajnie. Jeszcze jeden. Bardzo spoko. Stringless się bardzo przyda. Jedna z lepszych broni, jaka mogła nam wypaść, szczerze mówiąc. Leżysz. Śmieciu. Świetnie, dobra. Teraz trzymajcie kciuki, żeby za jednym razem to ogarnąć, bo inaczej będzie lipa. Nie ogarniemy za chociaż? Może, może. Nie ogarniemy za jednym. A szkoda, szkoda, kurde. <laughs> Kurczę, na trzy razy będziemy musieli go robić. Lipka. Okej, dobrze, co my tutaj dostaliśmy? Dosta- Dream Solvent. Od kilku miesięcy nie robię, e, znaczy od kilku miesięcy robię jakby World Bossy na moim głównym koncie i nie dostałem żadnego Dream Solventa. Tutaj zrobiłem pierwszego tygodniowego i dostałem Dream Solventa, nie? To jest... Jesus, dobra, lecimy dalej. Ej, tu jest ten, Geoculus. Idziemy po niego. Oj, skrzyneczka, nice. Nice, nice, nice. O, jeszcze Precious Chest, o kurde, kozacko, dobra. Dobra. I, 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 i. O kurde, no tu jest niewygodnie, tu jest bardzo niewygodnie. No ale trudno, idziemy. Może, może... O, o, a co to?
O. Dobra, szału to nie zrobiło, nie? Jest większy, jak postawisz na to coś. A już za późno. <laughs> Ja w sumie nawet nie mam czego postawić, nie? Mógłbym Amber użyć ewentualnie, ale... Mm. Nie mam Geo Travelera jeszcze, bo nie mam żadnej innej postaci Anemo, więc jest tak mm, średniawo troszkę. Pod tym kątem. Pff, poważnie? Nie musiałem się tu wspinać, okej, rozumiem. Ból. O, Boer. Hejka. Ja bym ją chciał jako grywalną postać. Eee, znowu będzie jakieś chore miejsce. O, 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 skrzyneczka. Super. Dobra, teraz powiedz mi, typeczku, w jaki sposób ja mam cię stamtąd zdjąć, co? To jest głupota, nie? To jest jedna z najgłupszych rzeczy w Genshinie, w sensie ci na tych śmiesznych platformach. Co teraz? Co teraz? Głupio ci? Głupio ci? Pięknie. U, czwarty level friendshipu, najsik. Ej, my mamy tutaj dosyć sporo łyżków do ogarnięcia, powiem wam. Mamy siedemset primogemów, więc będziemy sobie za chwilę wishować, jak skończymy robić te e, komisiony. Czy zrobię odcinek o ukrytych slepa, sklepach? E, no, mogę zrobić w sumie. Mogę zrobić. Nawet nie pomyślałem o czymś takim, szczerze mówiąc. Także, woda, czy jesteś w stanie mi gdzieś to zapisać, proszę? Ten pomysł w sumie? To ty jesteś jakby e, bardziej konsekwentny. <laughs> Także wiem, że ty tego nie zgubisz, a ja pewnie o tym zapomnę. Więc no. Woda sekretarka. No poniekąd tak, poniekąd woda jest taką moją sekretarką mini, nie? Florynie, dziękuję za followka. Witaj w ekipie, hejka. Co tam u ciebie, jak ci dzionek mija? Take my energy, tak jest. <laughs> Nie, rozumiem, rozumiem, spoczko. O, nie. Jeszcze dwa łyżki, dwa łyżki tylko. Trzy będą, bo... O, jaka lipa. Razor, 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 Razor. Najsik. Pięknie, pięknie, słuchajcie. Huh. Wiecie co? W tym momencie, w tym momencie mamy wygraną grę. Naprawdę, jak ja go zbuduję, to... Essa, że tak powiem. To gra wchodzi w easy mode. Naprawdę gra wchodzi w easy mode. Jeszcze puścimy jednego łyżka, co mi tam. Okej. Mogłaby Sayu wylecieć, szczerze mówiąc. Ale no, naprawdę. Teraz z Razorem... Puh, puh, że tak powiem. Tego? Zobaczymy. Noelka. Czy to było... E, <laughs> Gracja nowe? Mhm. Tak, to było Gracja nowe. Mhm.
<laughs> Z, te, z tego zrobimy jakiegoś memika kiedyś. A. Razor, przyjacielu. Jezus, powiem wam, naprawdę. On mi taką robotę robił na moim pierwszym koncie i zrobi mi tutaj taką samą robotę na tym koncie. Świetna postać, naprawdę świetna postać. Jedna z najlepszych moim zdaniem. Czterogwiazdkowych postaci. I dobre, to, to jest dobre w sumie. Możesz przestać.
料理の時間だよ。
Dziękuję. Nice. Nie no kurde, dalej uważam, że Razor jest tutaj naszym głównym atutem. A bo to głównie chodzi o to, żeby ogarnąć sobie jakieś tam konkretne... Czy ja dam radę? pięćdziesiąty czwarty. Mm, Stamina Consumption, no powinniśmy dać radę, ale to byśmy musieli wziąć... Ale fajnie, że zrobili rerun jakby tego eventu, bo to z talentami naprawdę dobra rzecz.
きれいにし、料理の時間だ。
O kurde, dobra. Troszkę małe obrażenia tu zadajemy.
熱々でしょ。メイドの礼儀に気をつけます。や
Noel? O, Noel sobie ładnie radzi. W sumie. Nie, nie radzi sobie ładnie. Oj kurde, trochę to potrwa. O Jesus. Jesus. Długo, długo to trwa. Nie? Bez kitu, ale ja myślę, że to jest do ogarnięcia. Znaczy no lepiej się troszkę pomęczyć, zrobić trzy razy ten, ten, niż kurczę robić za zielone, nie? Tak myślę. <clears throat> Troszkę lipa, bo iframe'ów tutaj nie mam. Przy pięciogwiazdkowych postaciach są te iframe'y, które robią naprawdę robotę. Często ratują dupę. No a tu w tym przypadku no, no ciężko, ciężko o cokolwiek.
料理の時間だよ。
Bo nie oszukujmy się, no ale... Jakby ktoś nie wiedział, co to są iframe'y, to są immunity framesy, czyli animacje, które są tak naprawdę wyświetlane w trakcie puszczania bursta i wtedy jakby postać staje się niewrażliwa na cokolwiek, nie? W trakcie tej animacji, więc często można wykorzystać to, żeby sobie, że tak powiem, dupę uratować. Jednego wyleci.
星とし
I idziemy robić teraz pyro kwiatka. Co mamy? Okej, okay, spoczko. Łyszek! Dawaj. Standardzik. Thanks. Puszczamy.
Nic ciekawego. Lipka, lipka. Ale kusi, żeby puścić. Kusi, żeby puścić, nie? Bez kitu. Ok, zaczniemy od Benneta. Zacznijmy od Benneta. Zrobimy sobie pyk. Żeby dostać... Tak. Pięknie.
この件はわかるかい？
O, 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 dobra. Jakby mogę też Razorem, ale
許さない。
chciałbym bursty naładować, tylko no raczej mi się to nie uda.
みんなは俺が。
Także ciśniemy po prostu w ten sposób.
雨描きがたし。
Dobra, najsik. Mamy wszystkie te. Dobra, nie mamy wszystkich, ale mamy większość burstów naładowanych, więc jest git. Jem boy, jem boy. Nie rób tak. Świetnie. Corolla leży. Toyota, wręcz bym powiedział.
許さない。
Możemy cisnąć. Jej. Dobra. Padł. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych odcineczkach oraz na strumykach. Przypominam, poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny osiemnastej. Wpadnijcie, żeby zobaczyć, jak to działa tutaj.